Na program zaprasza właściciel serwisu Canal Plus z transmisjami gal K S W. Artur Mazur, klatka po klatce, jesteśmy po ważeniu przed galą X T B K S W sto sześć w Lyonie. Z nami bohater walki wieczoru, Marian Ziółkowski. Witaj, Marian.
Witam, witam. Miło Cię widzieć.
Powiem Ci tak, znamy się już troszkę i dawno chyba nie widziałem u Ciebie takiego błysku wokół, takiego sportowego błysku wokół.
Troszkę tak. Tak?
Naprawdę, mam takie przeświadczenie, że ten błysk taki wyjątkowy w tych oczach się tli.
O kurde, dziękuję, miło, miło, że tak mówisz. Może jest to związane z tym, że naprawdę jestem głodny walki, że jestem z, bardzo mocno zdeterminowany, że, że ten los tak się ułożył, że ta opatrzność boska pozwoliła mi na to, żebym mógł kroczyć taką, tak ciekawą drogą. I nie, nie złamało mnie ta pierwsza kontuzja przed Narodowym, nie złamała mnie ta kontuzja, która finalnie sprawiła, że, że przegrałem walkę, co też, wiesz, było dosyć odczuwalne. I, i po prostu przyjąłem to z, z pokorą. Nieraz tak musi być, nieraz trzeba, trzeba pocierpieć. A i tak, tak jak wczoraj mówiłem na, na, przed ważeniem, na odprawie w wywiadzie, że i tak ludzie potrafią zmaga, zmagać się tak dużym, mocnym cierpieniem, że, że to nie można nazwać nawet, wiesz, że to jest jakieś wielkie cierpienie. Po prostu wybrałem taki sport, a gdzieś to się ten sport łączy z tym, że można doznać kontuzję, no może niekoniecznie na, wiesz, na godzinę przed walką, ale, ale takie rzeczy w tym, w tym naszym szalonym sporcie są możliwe i cieszę, cieszę się tym wszystkim. Może po prostu na mojej twarzy zauważyłeś właśnie tą, tą radość.
Ale ja tam widzę coś jeszcze. Ty masz wypisane na twarzy, moim zdaniem, że zdajesz sobie sprawę z jednego. Łatwo nie będzie. To jest piekielne wyzwanie sportowe.
Nie no, musiałbym być ignorantem i arogantem, żeby, żeby nie, wiesz, nie, nie przechodziły przez moją głowę myśli, że cholera, będzie, będzie ciężko, ale o to chodzi, naprawdę, to jest, to jest niesamowite. To, to jest o, o, o coś takiego, o czymś takim marzyłem, zaczynając ten sport, że, że dojdę do takiego momentu, że będę mógł się bić z najlepszymi, bo skoro zawodnik wchodzi, wchodzi do, na taką drogę, gdzie bije się z najlepszymi, to znaczy, że jest w gronie tych, tych najlepszych. Więc e, cieszę się, że tak, że tak właśnie to się potoczyło i będę starał się jutro pokazać, że rzeczywiście jestem dobrym zawodnikiem, że jestem odpowiednią osobą w odpowiednim miejscu.
Gdyby tej motywacji było mało, to podczas programu Bez Gardy usłyszałeś pytanie Salahdina Parnassa i miałem wrażenie, że byłeś zwyczajnie zażenowany tym, co usłyszałeś, bo on powiedział, że to nawet nie było pytanie. Powiedział, mam nadzieję, że tym razem nie uciekniesz. No, ja widziałem na twojej twarzy złość, zażenowanie, nie wiem co jeszcze.
Tak, no bo nie, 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 nie wiedziałem, czemu, czemu wyjechał z takim tekstem, skoro za każdym razem jak mamy okazję widzieć się i nie rozmawiamy ze sobą, tam najwyżej się przywitamy, ale jest moment taki jak na przykład na K S W, gdzie Mateusz Borek zadał nam pytania, no to taki tekst tam nie poszedł, no nie, że pr- praktycznie za każdym razem, odkąd tylko byliśmy zestawiani, to gdzie była okazja, gdzie staliśmy naprzeciwko siebie i były nam zadawane pytania, no to nigdy, nigdy nie wyjeżdżał z zaczepkami, bardziej właśnie jeśli już jakieś zaczepki, to tam, gdzie, gdzie, gdzie mnie nie ma, gdzie nie, gdzie nie ma konfrontacji. Właśnie ktoś dzi- dzisiaj dobrze porównał do tego, jak z Adrian Bartosiński z Grzebykiem. Im byli bliżej siebie, tym coraz byli milsi.
A jak w, w internetach, to po prostu szaleli.
Dokładnie. Więc tak, to lekko byłem zażenowany tym i tak, wiesz, znies-, zniesmaczony, no ale no cóż, no, sam gdzieś tam powiedział, że chciał podkręcić. Ale no takie teksty, że, że uciekam, no to no, on naprawdę tak myśli, on naprawdę tak myśli, że i co, i, i, i spreparowałem to, że potem byłem na stole operacyjnym, <laughs> kurde, no, już nie ma co gadać.
Jak znam Mariana Ziółkowskiego, on nigdy nie uciekał na robocie.
No nie, no nie. Nie, choć kiedyś w czasach licealnych miałem jedną taką akcję, że, że s***łem przed, przed i po, jak wróciłem do domu, to sobie pomyślałem, nie mógł, tak nie mogłem się z tym pogodzić, że doszedłem do wniosku, że lepiej było już dostać ten niż, niż uciec. I od tamtej pory miałem już w głowie zakodowane, że, że nie, nie można czegoś takiego zrobić, że lepiej dostać już ten przysłowiowy niż, niż salwować się ucieczką.
Co czułeś tutaj na ważeniu? Bo powiem ci tak, wyszedłeś z flagą, później powierzyłeś ją w bezpieczne ręce Wojsława, nawet go tak poklepałeś po przyjacielsku, żeby się nią zaopiekował, tak. Bo miałem wrażenie, że w pewnym momencie tu się naprawdę unosiło duże ciśnienie pomiędzy tobą a Salahdinem Parnassem.
Aż takiego ciśnienia nie czułem. Czułem to, że, że Parnasse chce pokazać swoją dominację, zaznaczyć swoje, swoje miejsce i się coraz bliżej przesuwał, ale mi to gra i wiesz, to jest to fajne emocje się wtedy takie dodatkowe czuję podczas te, takiego ważenia, to też coś, coś tam znaczy, wiadomo, w klatce to tak jak na przykład Jose Aldo, który nigdy nie patrzył się w oczy ry-, rywala, a potem go, wiesz, przemiel-, przemielał ostro, choć nie mówię o ostatnich jego wyczynach, ale, ale praktycznie całą jego wcześniejszą karierę, więc to nieraz nie, nie, nie odzwierciedla tego, co ma się dziać w klatce, ale jednak jest to jakiś taki fajny element nawet też dla, dla kibiców i po prostu nie chciałem zrywać połączenia y, naszego, y, wiesz, pomiędzy wzro-, dokładnie wzrokowego, dziękuję.
Wzrokowego.
I, i, i podałem flagę Wojkowi, ale wtedy miałem w głowie, że trochę, żeby Wojek nie poczuł się, że daję mu, nawet na niego nie, nie to tak jak komuś się podaje rękę i zawsze jest, uważam, że powinno się podawa-, podając komuś rękę, spojrzeć mu w oczy, a nie, że podajesz rękę i patrzysz gdzie indziej, to tak jest trochę brak szacunku. Więc po prostu poklepałem go, żeby mu oddać ten szacunek.
A co ci powiedział Salahdine Parnasse podczas tego face to face? Bo coś do ciebie powiedział.
Ja pierwszy powiedziałem, że let's go, let's go, <laughs> let's go.
Co takiego?
No, on powiedział let's go i, I już taka śmieszna, śmieszna wymiana.
Trochę jak gamer. Ale był taki fajny też moment, kiedy wszedłeś na scenę, no nie lubią cię tu we Francji, próbują cię zdeprymować, a ja widziałem tam takie jeszcze, no co tak słabo, dajcie z siebie więcej.
Tak, tak, tak. Po tym, co, co przeżyłem rok temu w Paryżu, to, to, to była przystawka. <laughs>
Jak ci szło zbijanie wagi? Bo yy, powiem tak, no zawodnicy, którzy zbijają wagę, rzadko kiedy tak jak ty w czwartek, udzielają tak długiego wywiadu i, w, i podczas tego wywiadu, no biorąc pod uwagę ten bardzo specyficzny moment, wyglądają tak dobrze.
Kurczę, no nie wiem, jakoś... E, może zaczynając od tego, że, że naprawdę dobrze waga mi od początku szła, z tego względu, że e, byłem, to ten głód, ten głód z walki, tego, że wiesz, przecież jestem zawodnikiem, który stoczył aż, mam ponad trzydzieści pięć walk zawodowych i po prostu przez to, że w ostatnich dwóch, trzech latach praktycznie nic się nie biłem, to już naprawdę jestem głodny tego, tego rywalizowania, dlatego zależy mi na tym, żeby w tym roku jeszcze stoczyć, jeśli będzie zdrowie pozwoli, jeszcze dwie walki. I ten głód sprawił, że, że bardzo sobie za, za, dużo zrobiłem założeń i to jedno z tych założeń było to, żeby dobrze wagę zrobić. Ja już tak naprawdę robiłem od początku marca, już zaczynałem robić swoją dietę na podstawie tego, co z, wcześniej z lata pracowałem z takim dietetykiem Marcinem Ostaszewskim, zbieżność nazwisk z Arturem i z nim on mi bardzo, no, współpracowaliśmy razem i dużo, dużo mi właśnie dał wiedzy, którą, którą teraz już nie współpracując z nim zapamiętałem, no bo jednak no, na przestrzeni tych lat znam swój organizm i wiedziałem, co mogę, jak mogę poprowadzić swój, swoją dietę, swoje, swoje przygotowania, a w dodatku nie miałem też diety z, żadnej i musiałem, byłem zdany na, sam na siebie i przez to nie wiem, bardzo kontrolowałem, co jem, ile jem, ile tłuszczu, ile soli i wyszło na to po prostu, że te, te lata trenowania, te lata tej wiedzy i pomimo tego, że wielu uważa, uważa mnie do tej pory za takiego trochę lekceważącego wiele rzeczy, okazało się nagle, że zdobyłem taką wiedzę, że byłem w stanie zrobić naprawdę dobrze wagę, byłem dobrze nawodniony i, i wczoraj jak robiłem ten wywiad, to naprawdę dobrze się czułem. Co prawda po wywiadzie rzeczywiście, jak już wróciłem i robiłem te, te podpisywanie tych plakatów, rękawic, te, te gry, zabawy i, i jeszcze, jeszcze, a, nagrywanie, to już czułem, że, że byłem lekko podmęczony, że już energię wykorzystałem na ten wywiad. No ale, ale jeszcze było jakieś pytanie zawarte w tym? A, okej, okej.
Słowo o Salahdinie Parnassie. Ja mam swoją taką teorię na jego temat, że on w klatce bywa cyniczny, że on obala mity, że jak staje naprzeciwko dobrego zapaśnika, to on chce wejść do jego domu i udowodnić mu w jego domu, że on jest od niego lepszy. Jak ma naprzeciwko stójkowicza, on wcale nie ucieka od stójki. Czy ty się zgodzisz z takim postawieniem sprawy?
Tak, tak, tak. On jest bardzo wszechstronny, bardzo ma wysokie Fight I Q, potrafi się bardzo dopasować do, do sytuacji, do zawodnika, do jego stylu. To jest jego duża rzecz, to nie, nie tylko te warunki fizyczne. Nie, nie mówię o gabarytach, tylko bardziej o to, że, że warunki fizyczne mam na myśli szybkość, dynamika, dobra kondycja, siła, to są, to są jego atuty. Do tego dochodzą świetne umiejętności, ale właśnie też jeszcze głowa u niego dobrze pracuje. Potrafi myśleć, potrafi się dostosować do rywala i to, to jest jego duży, duży atut.
Jak przełamać tego skurczybyka, że tak powiem?
No, muszę wykorzystać wszystko to, co mam najlepsze. Sam też jestem zawodnikiem, który potrafi się dobrze dostosować, który dobrze obserwuje. No i mam nadzieję, że, że po prostu to, to, to zadziała.
E, Michał Kimel pyta, nie wiem, czy nie pomyliłem imienia, czy jako orędownik henny e, wypracowałeś już zastępcze rozwiązanie ze swoim teamem? No bo tutaj to był temat przed tą galą.
No, miałem tutaj na, na ważeniu ekogwarancję, mam teraz na, na wywiadach koszule, koszuleczkę. E, może coś po, po walce, jeśli będę się dobrze czuł, to coś, coś nagramy. To coś tam staramy się działać, ale no praktycznie niestety większość moich sponsorów, no Grand Game jest, wykupił licencję, więc mogę go pokazywać, ale to, to się nie przekłada na żadne dodatkowe jakby dla mnie pozytywy pieniężne. Więc ekogwarancja tylko została, gdzie jestem bardzo wdzięczny przede wszystkim Pawłowi z ekogwarancji, który, kurczę, no nie wiem w sumie czemu, jako jedyny postanowił, że, że zostanie, że, że, że wspomoże mnie i jestem mu bardzo wdzięczny za to.
A ja osobiście jestem tobie wdzięczny za to, że cały czas duch sportowca w tobie drzemie i kiedy pojawiła się ta opcja, nie zastanawiałeś się, zrobiłeś to, że chcesz wejść, jeśli ta woda będzie głęboka, to ty i tak sprawdzisz, jaka jest ta głębokość. Ja uważam, że jest to, że jest to postawa godna naprawdę wielkiego sportowca.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak. To do, dobre porównanie, że chcę sprawdzić, jak, jak bardzo jest ta głęboka woda, jak, jak mocno będę potrafił w niej się unosić i w niej, w niej pływać. Miejmy nadzieję, że okaże się Michaelem Phelpsem. <laughs>
Świetne, <laughs> świetne zakończenie. Powodzenia, Marian.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam Ciebie, pozdrawiam W P, zawsze dobrą robotę robicie i pozdrawiam swoich sponsorów, których co prawda no, nie mogę pokazywać, ale to przynajmniej o nich powiem: Bushido, Grand Game i Human Lab, która też bardzo mnie wspiera i która też dołożyła swoją cegiełkę, że ta waga tak dobrze poszła. Dzięki.
Na program zaprosił właściciel serwisu Canal Plus z transmisjami gal K S W.